Witam ponownie. Tak jak mówiłem, potwory mnie jeszcze tu nie zabiły, ale kurwa zajebał mnie parkour. I nie mam życia, nie?
Do you see, Daniel? It has yielded.
What?
The shadow.
It has?
For now. Come, let's get this out of here so we can get some peace.
Yes, let's. Where to?
Just down the corridor, to the morgue.
Are there more dead men there?
You did well, Daniel. Come, let's get going.
What the fuck? Kostnica, kuźwa. Kostnica, miednica. Plaga Ozumy. Sprawa dziwnych zgonów służących i więźnia została w końcu rozwiązana. Wygląda na to, że kanał drenażu został otwarty. Przez co trujące grzyby przedostają się dalej. Ofiary... Aha, to są grzyby te, co mnie tak biły, takie purchawki czerwone. Ofiary cierpią na ekstremalnie szybkie rozprzestrzenianie się ognisk choroby. Część z moich ludzi, w tym ja, zostaliśmy oszczędzeni przez to nieszczęście, ale jasnym jest, że przez to moja dalsza praca jest sparaliżowana. Więźniowie umierają szybko i ich skażona życiodajna siła traci energię i potrzebuje. Muszę natychmiast zacząć pracować nad szczepionką. Mam jeszcze jakiś słoik. O! Obawiam się Daniela. Jego lekkomyślność jest splugawiony przez zbliżający się cień i nie powinien przekroczyć bramy. Czy będzie on w ostateczności w stanie zaakceptować to? Moja ukochana, widzę zło w nim. Jak mam zaufać mu z prawdą? Cóż to za okrutna ironia, a że muszę uczynić to, co uczynił mi Agrippa. Odejdź. Krzesiwka zawsze na propsie. O! Dziękuję. Praca moich ludzi w zagubionym kanale dzięki szczepionce jest określonym sukcesem. Niestety część z pracowników została odsuniętych, gdyż jak okazało się procedura była trudna. Pozostali zginą i w ostateczności będę musiała stworzyć nowych, aby móc kontynuować moje eksperymenty. Należy pamiętać, że zastrzyk ze szczepionki będzie działał jak tarcza, umożliwiając bezpieczne przejście przez kanały, bez ryzyka infekcji. Sprawdziłaby się przy transporcie więźniów. Aha, czyli ja tu jakąś szczepionkę muszę zrobić. Witam.
I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind?
Pan? Ile dupków? No to chyba nie tutaj.
Dobry. Ja tu chciałem sobie coś wziąć, ale nie wiem co. Tam jakiś siusiak leży, ale mi to nie leży. Ciało jest jeszcze ciepłe i ma góra jeden dzień. Co to jest? Aby zejść do kanałów, należy je najpierw oczyścić. W cysternie znajdują się zawory do osuszenia kanałów. Aby przejść, należy opuścić moc. Zwłoki mają tylko jeden dzień. No i co mi to daje? A! Nie można użyć z tym przedmiotem. No to trochę zjebałem. Czegoś brakuje. To nie wiem, trzeba stąd wyjść i poszukać czegoś. Gówno widać, proszę pana. O. Może tu coś będzie. O.
What happened?
Podnieść już miedziana rurka.
Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help!
Co ja mam mu włożyć miedzianą rurkę? Co jest? Nie, no lekki ból głowy. Nie, taka kostnica to malutka kostnica. Myślałem, że tu będzie więcej. Dobra, czyli tą miedzianą rurkę mam mu włożyć i wtedy słoiczek? Ta. Co? Rurka jest cienka, ale niewystarczająca, aby przebić skórę. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O kurwa!
No, don't kill her.
Nie patrzę się, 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 nie patrzę się. Spierdalaj. No to brzmi jak jakiś inny potwór. Weź se te ciała zjedz. One są mniamuśne? Nie ruszaj się. O, moje zdrowie psychiczne leży. Wypiłem jego krew? No i co teraz? Jestem odporny? O! No co, jestem odporny? Ale na co? Testy szczepionki. No czekaj, testy pierwszej szczepionki. Należy pamiętać, że zastrzyk ze szczepionką będzie działał jak tarcza. Umożliwia bezpieczne przejście przez kanał bez ryzyka infekcji. Sprawdziłaby się przy transporcie więźniów. Co, do kanałów mam wrócić teraz? No ale tam jest zamknięte to przejście. Jak ja mam tam przejść? Boże, moje zdrowie psychiczne leży.
To jest cysterna, nie kanały. Zasiorbałem i co teraz? Nadal jest nieopuszczone. Może tam jakoś przejdę, ale nie no. Musiał tu, a się nie da.
What happened to her?
I don't know what happened to me. Tam jest jakaś woda. Ja wszystko pozakręcałem. Właśnie wydaje dziwny dźwięk. Nie wiem, ja mogę tu jakoś podskoczyć? Wait the fucking second. Jak to płacze, to ja może mam zrobić, żeby nie płakało. Nie, zacięło się. To ja nie wiem, co teraz, nie?
The shadow. It's too close now.
Ktoś ma jakieś pomysły? Wypiłem to gówno. Jestem odporny. No ale co teraz? Masakra, no. No ten poziom jest masakryczny. Nie wiem, co zrobić. Woda jest dalej. Nie przejdę, woda jest zbyt głęboka.
Nie rozumiem, co ja mam jeszcze zrobić. Może jeszcze mam olej wziąć? Nie trzeba napełniać ponownie. No to co ja mam zrobić? Tam iść? No jestem trochę w rozsypce. Co zrobić dalej? I'm so little confused. Co teraz trzeba zrobić? Szedłem do kostnicy, tam nic więcej nie było. Tu już wszystko jest pospawane, tu już nic nie mogę zrobić. No. Dobra, no spokojnie, przeczytajmy jeszcze te wszystkie te. Przeczytajmy jeszcze te wszystkie kartki, te wskazówki, nie? Coś może pominąłem. Wskazówki. Plaga, spis wyposażenia, maszyna. Nie, to nie. Plaga dżumy sprawia dziwne, gdy ofiary cierpią, muszę natychmiast zacząć pracować nad szczepionką. Dobra, testy szczepionki, praca moich ludzi dzięki szczepionce jest tylko. Niestety część z pracowników została odsunięta, gdyż jak okazało się, pozostali zginą, musiała stworzyć nowe, aby móc kontynuować moje eksperymenty. Należy pan zapewnić, że zastrzyk ze szczepionki będzie działał jak tarcza, umożliwia bezpieczne przejście przez kanały bez ryzyka infekcji. Dobra, czyli wiemy, że tam są grzyby. Aby zejść do kanałów, należy je najpierw oczyścić. W cysternie znajdują się zawory do oczyszczenia kanałów. Aby przejść, należy opuścić most. Ale jak opuścić mam jebany most? Co to kurwa było? Jak mam opuścić jebany most, jak most nie działa? Zaraz się zdenerwuję, nie? Zaraz wejdę na ten i zobaczę, jak to zrobić, bo jestem w kropce i nie wiem, jak to zrobić. Mam ten jebany most opuścić. Gdzie jest pieprzona dźwignia do tego?
No tu jest pieprzony zawór, ale tu nie wejdę. Muszę opuścić ten zjebany most. A nie wiem, jak to zrobić. Chyba że zrobię tak, że... Nie no, zablokowane. Gdzie jest jakieś opuszczenie mostu tutaj jeszcze? Kurwa, słoikiem mam ci rzucić? Nie no. Kurwa, czekajcie. Czekajcie, bo nie wytrzymię. O Jezus. Jezus Maria, jak to zrobić? Ja pierdzielę, no. Jest przymocowany do zardzewiałego łańcucha w suficie. To to kurwa wiem. Nie wiem, może w kostnicy coś pominąłem? Dobra, jeszcze się wrócę do kostnicy. Jak nie, to się wrócę do tej pieprzonej kostnicy. Jak tu nie będzie jakiegoś zaworu, albo opuszczenia mostu, to ktoś dostanie w ryj, nie? Nie ma konieczności wstrzykiwania krwi ponownie. Aha, ja sobie to wstrzyknąłem. Nie, może tu coś jest, a ja pominąłem. Musiałem coś tu pominąć, no bo po co są te takie dziwne otwory?
Tu musi coś być. Ale nic tu nie ma, gołodupcy sami. Nie no, tutaj belki. What the fuck?
2, 3 days now. This is ridiculous. Why doesn't someone come to this room? Hey! Anybody? Am I all alone here? Help! Help! I'm so tired. If I sleep, will I wake from this nightmare? If not, I pray my Heavenly Father will take me in my sleep.
Pierdolę takie problemy. Też nic nie ma. Wychodzę stąd. Dobra. Wiecie co? Nie, ja zrobię inaczej. Ja po prostu ten odcinek tu zakończę. Po prostu zobaczę, co trzeba zrobić dalej. Bo się pogubiłem. I za chwilę wracamy. Trzymajcie się.